Nie lubię mojego przyzwyczajenia. Siemaneczko ludzie i zwierzęta oraz ty malutki hejterze, ja jestem Aduś, to jest kolejny odcinek Konsultanta. Przed chwilą nagrywałem Konsultanta. Mówiłem o tym, że nie wiem, ile to się nagrywa, nie wiem, ile jest czasu, ponieważ jest zalany tam, gdzie pokazuje, ile czas. Dalej nie ogarnąłem, że mogę na przykład na moim zegarku z Bobirda odpalić sobie stoper. Albo po prostu patrzeć na... Tak, bo mam stoper. No, także nie wiem, czy w ogóle nagrałem konsultanta i się chwaliłem nim, czy nie. Ale co było najlepsze? Najlepsze było to, że ja gadałem, gadałem, gadałem i w końcu skończyło się na tym, że no dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie słuchaliście, widzimy, słyszymy, i kliknąłem stop. I dalej nie wiem, czy się nagrały 3 minuty, czy mniej. Teraz będzie powyżej 3, a później po prostu wytnę. Wiem, że nagrałem jednego konsultanta, gdzie musiałem uciąć praktycznie w połowie, bo się rozgadałem, w ogóle nie miałem poczucia czasu i końcówki nie było. Tak teraz też nie wiem, czy będzie końcówka, czy nie, bo nie widzę tego czasu i nawet nie ogarniam. Nagrałem konsultanta przed... No i w sumie teraz nagrywam o tym, że mam 50... Aha, miałem 55 minut, ale już mam 50 minut, żeby jechać do Bonarki, kupić kilka pierdół, wrócić i odpalić live'a. Tak, i odpalić live'a. No nie mogę się doczekać. Nic mi tak nie poprawia humor jak live z Machonkiem. No. Także fajnie by było w ogóle kiedyś tak na żywo wypić, pogadać, pośmiać się, a nie przez internet. No, ale to jest nienormalne, co ja robię. Ale właśnie to jest najlepsze, że to jest nienormalne, co ja robię, a jest kilka tysięcy osób, które właśnie tak robi na świecie. No dokładnie tak, na świecie. Dobra, nie wiem, ile jest czasu, zostawię tak sobie telefon właśnie na stoliku. Finalnie to dzięki, że mogłem się wygadać, dzięki, że mnie wysłuchaliście. Widzimy, słyszymy się już jutro, jak zwykle o tej samej porze 18. Był z wami Aduś, trzymajcie się i cześć. Ale wiem, że jeszcze chwilę mam czasu. Za tydzień z kolei nie będę mógł oglądać Machonka, bo ze znajomymi jestem ustawiony. Chociaż teraz też byłbym, ale oni poszli na mecz. W ogóle mecz 0, 0. Nie interesuję się tym totalnie, zdecydowanie kibicuję, stawiam na Polskę, życzę im jak najlepiej. Chcę, żeby wygrali, chcę, żeby w ogóle wszystko wygrali. Nie wiem, co tam jest do wygrania, ale żeby wszystko wygrali i tyle. No dobra, to nara. Odstawiam telefon i zaraz skończymy to.